Cześć, czołem, tutaj ja Rowerowy. Jestem już w drodze. Dzisiaj fajna trasa przede mną. Kraków, Beskidy. Niedawno byłem w Beskidach, jadę drugi raz, a dzisiaj jadę dokładnie do Gorc. Czy też w Gorce. Do Mszany Dolnej, do stolicy Górali Zagórzańskich. Od razu wyjaśnię, skąd nazwa Gorce. Otóż dawniej wszędzie rosły lasy. No, sytuacja idealna, chrustu pełno było. Ale ludzie chcieli mieć też trochę pól pastwisk, więc musieli zdobyć jakoś, wyrwać z tych lasów gęstych trochę miejsca. No i po prostu robiono to techniką wypalania gorce od gorzeć. Robiono to w ten sposób, że mniej więcej do wysokości ludzkiej głowy, może trochę wyżej, rąk. Przepraszam, a ktoś tam jedzie. Jest godzina 8 rano i masę kolarzy. Sobota, ludzie spragnieni rowerów, ale też ma być dzisiaj gorąco. Z każdą godziną będzie coraz bardziej gorąco, do 30 chyba 2 czy 3 stopni, więc ludzie wolą rano jechać. Ja zwykle tak rano nie jeżdżę, więc trochę jestem jeszcze zaspany. Wracając do tematu, więc tak, do wysokości, tak jak sięgnęli, obdzierali drzewa z kory, tak je zostawiali, co było niżej, nacinali, tak to stało rok, obeschło, po roku podpalali i w miarę kontrolowany sposób po prostu zdobywali trochę łąk, pól w lasach. No i stąd nazwa Gorce. Ten sposób pozyskiwania terenów stosowano do czasów przemysłowych, kiedy okazało się, że drewno jest w cenie. Bo wcześniej to niewiele kosztowało, no dzisiaj też już jest w cenie, wiadomo. Dzisiaj wszystko jest w cenie, a najbardziej w cenie ostatnio to jest węgiel. Na szczęście idą dotacje, no ale w drogę, w drogę komu, w drogę temu czas. Gdzie ta moja muza? Coś musimy włączyć, bo się muszę obudzić przecież. Rozbudzić, pobudzić organizm. Włączymy coś mocniejszego. A ja wiem co. Co tu mamy? A, Cure niech leci na początek.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Krótko o Karoo. Niedawno znowu nastąpił update. I teraz już jest tak, że nieważne, czy mamy wgraną trasę, czy też nie w Karoo. Jeżeli zbliżamy się do jakiegokolwiek podjazdu, to on nam się automatycznie pokazuje w takiej właśnie formie, jak tutaj widać. Wcześniej, żeby widzieć profil podjazdu, trzeba było mieć, jak mówię, wgraną trasę. Teraz już nie ma to znaczenia. O, asfalt się będzie kończył. Zapomniałem, że tutaj jest odcinek jakiś kilometr bez asfaltu. Niestety. Ale pomału przejedziemy. Ostrożnie, żeby nie złapać. To jeszcze nie są Beskidy, to są góry, pagórki między Krakowem a Myślenicami. Beskidy to zdaje się zaczynają się od Myślenic mniej więcej, patrząc czy też jadąc od strony Krakowa. Bociek sobie chodzi za ciągnikiem. A, coś złapał. Z prawej Zakopianka. 9:30 i 27 stopni pokazuje. Coraz cieplej. Ale docelowo ma dzisiaj być 30, chyba 2 albo 3 nawet. Już o 11 czy o 12, więc nic dziwnego, że tak szybko rośnie temperatura. Ja akurat nie lubię upałów. Najlepsza dla mnie temperatura na rowerze to 25 stopni. 30 to już organizm zaczyna cierpieć. A są tacy, którzy to dobrze znoszą. Niestety do nich nie należę. Górka.
Ostatnio mi się marzy, żeby zrzucić jeszcze no przynajmniej 5 kg. Mam 1,80 m wzrostu, ważę 84, 85. No i chciałbym mniej ważyć. Ale zatrzymałem się z tym spadkiem wagi. Niestety. No i chyba sama jazda na rowerze nie wystarczy, tylko trzeba jakąś dietę by zastosować. Czego mi się nie chce. Nie żebym jadł niezdrowo, niesportowo jakoś. Jem po prostu normalnie. No i nie sposób pozbyć się więcej kilogramów. Kiedy zaczynałem jeździć na rowerze, ważyłem 96 czy 7 kg. Do 90 to chyba w ciągu miesiąca momentalnie zszedłem. Wystarczyło po prostu zacząć nogami ruszać na rowerze. Następne 5 kg też po prostu dzięki jeździe po jakichś 2, 3, 4 miesiącach. No i na tym zostałem. I tak to się trzyma przez lata. Ta waga nie chce się zmniejszyć. A kiedy byłem młodszy, taki całkiem młody, ale już dorosły, no to ważyłem 76-77 kg. I tak by mi pasowało. Tylko jak to zrobić? No, podjazdy pomagają oczywiście. Także dziękujemy podjazdom. No ale właśnie dla tych podjazdów przede wszystkim chciałbym jeszcze trochę schudnąć. Byłoby lżej. Jestem w Myślenicach na półmetku praktycznie dzisiejszej trasy. 30 km mniej więcej zrobione. Dzisiaj sobie jeszcze jedną rzecz testuję. Wysokość siodełka, ponieważ podniosłem sztycę o jakiś centymetr. I czuję, że troszeczkę za dużo. Niestety. Więc będę musiał, zdaje się, obniżyć, ale nie wrócę do tego, co było, tylko może połowę z tego, czyli do 5 mm ograniczę się.
Po 2 czy po 3 latach podniosłem. No ale z czasem tak bywa, że człowiek podnosi wyżej. Nie było to jakoś konieczne, z ciekawości bardziej. Muszę powiedzieć, że w Myślenicach jest sporo kolarzy. Ile razy tutaj jestem, to no kilku, kilkunastu zawsze się minie. Więc ludzie tutaj jeżdżą. No część to może być przejezdna, tak jak ja, ale widać, że tutaj prężny, solidny ośrodek kolarski. I dobrze. Górski i szosowy. O, już jedzie kolarz, już jedzie. No, człowiek ledwo coś powie, to już się dzieje. Lubię sobie tutaj zawsze stanąć, rzucić okiem na bardzo ładne góry. Takie pierwsze góry od Krakowa na południe. Takie, no góry już, nie pagórki, tylko śmiało można powiedzieć, że góry, jak na warunki polskie, bo wiadomo, że na świecie są i większe góry, ale nie są tak ładne. A propos gór, bo od jakichś 15 minut albo i więcej zastanawiam się, gdzie było kino Gorce. Czy w Nowym Targu, czy w Mszanie Dolnej, bo chodziłem do kina tu i tu. I nie mogę sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że w Nowym Targu, ale nie jestem pewien, czy tam czasem nie było kina Tatry. W Nowym Targu to się chodziło bardziej niż do kina na... Cześć. Tu. A propos kina. W Nowym Targu było fajne kino, ładny budynek, ale tam się więcej chodziło w latach 80. przynajmniej na DKF, czyli dyskusyjny klub filmowy do Domu Kultury. Nie do kina. Tam był lepszy repertuar. Mieli dostęp do konsulatów amerykańskiego i francuskiego. Filmy oglądaliśmy, których w kinie nie było normalnie. Ale do kina też chodziłem i zastanawiam się, gdzie to kino Gorce było. Sprawdzę tylko później, a wypiszcie już jak możecie pod filmem. A ja jadę dalej, już między górami. No jak widać, ta strona jest o wiele ciekawsza niż ta stara Zakopianka. Bardziej wśród drzew po prostu. Droga też bardziej kręta, taka trochę ładniejsza. I też mały ruch. Chyba nawet mniejszy z tej strony niż z tamtej.
Częsty problem naszych ścieżek rowerowych. Tutaj obok jest w zasadzie ścieżka rowerowa, ale tak brudna, pełno piachu, kamyków. Na szosie nie da się tamtędy jechać. Dlatego trzymam się głównej drogi. W 1638 roku Jakub Pabisek wystawił na granicy swoich włości okazałą figurę wykonaną z piaskowca miejscowego. Według tradycji stała ona nad Rabą przez dwa wieki, aż do przełomu XIX-XX wieku, aż została zabrana przez powódź. Uważano ją długo za zaginioną i w 1997 roku po powodzi została odnaleziona, to znaczy woda odsłoniła ten kamień. No i mamy go, oryginalny z 1600, rzeczywiście, pisze 38 rok. Jakub Pabisek. Pożegnamy się przy takim ładnym widoku. W tle za moimi plecami Szczebel, tak się ta góra nazywa, zdaje się. 55 km, jeszcze trzeba kilka kilometrów dodać. Później raczej się już nie uda mi połączyć, także się żegnam teraz, bo już będę na urodzinach. Mam nadzieję tylko, że ten strój będzie właściwy, ale na szczęście strój kolarski pasuje na każdą okazję. Trzymajcie się, do zobaczenia, czołem.